Ja jestem Kacper.
Tomek.
Zakładaliśmy Vivid Vision kilka lat temu. Jest to studio wizualizacji architektury. Zakładaliśmy, początki nasze to końcówka naszych studiów, gdzie robiliśmy najpierw pierwsze projekty studialne, a potem weszliśmy dość mocno w polskie tematy konkursowe. W tym momencie jesteśmy teamem piętnastoosobowym, dość wszechstronnym, składającym się głównie z architektów i działamy głównie w Europie Zachodniej, przede wszystkim w Holandii. To, co nas może odróżnia czy, czy charakteryzuje, to...
No, storytelling gdzieś tam jako taki, powiedzmy, motyw przewodni e, wszystkich wizualizacji, które realizujemy.
No to moja odpowiedź byłaby, że, że tak i nie, no bo rzeczywiście to przeświadczenie pewnie jest, jest w pewnym sensie słuszne, szczególnie na naszym rodzimym polskim podwórku. Jest to głównie dlatego, że tutaj e, głównie się robi konkursy otwarte, gdzie jest bardzo duża konkurencja, niewielkie budżety na projekty i architekci pracują tak, jak pracują. Pracują bardzo, e, bardzo intensywnie i bardzo często mm, wizualizatorzy, którzy robią projekty dla, dla architektów robiących konkursy, wpadają właśnie w te sidła, że zostają ich zakładnikami, to znaczy klientów, zostają jakby włączeni do zespołu mimo swojej woli. Więc tutaj trzeba jakby sobie zadać pytanie, czy się jest, czy się chce jakby dawać z siebie wszystko i czuć, czuć, tą, czuć się, że jest się tą częścią zespołu, znaczy i tak trzeba dawać się wszystko, ale po prostu istotne jest to, żeby mm, wytyczyć jasne granice klientowi, że jest się tak naprawdę stroną, jakimś podwykonawcą, który ma płacone za, za zawiski bez względu na to, czy jaki będzie wynik konkursu, no chyba że ktoś się inaczej umówi, ktoś chce na przykład mieć success fee, tak, że zostaje wynagrodzony za zwycięstwo w konkursie. Nam się to na przykład nie za bardzo opłaca, szczególnie w konkursach otwartych, gdzie po prostu statystycznie szansa jest niewielka. Drugi wątek, jaki bym tutaj poruszył, to mm, konkursy to nie tylko konkursy otwarte, tak? Czyli my zawsze jak mówimy konkursy, to myślimy o takich konkursach na filharmonie, stadiony, jakieś bulwary, wielkie publiczne tematy. Startujemy też często w konkursach e, zamkniętych. Czasem to są bardzo wąskie grona, e, nawet kilka biur. I tam jest już zupełnie inna kultura pracy, zupełnie dużo bardziej dopracowane projekty. E, często jest też tak, szczególnie z tym się spotkaliśmy na zachodzie, że e, refundowane są na przykład koszty wizualizacji, no i to już zupełnie wpływa e, na to, że architekci mają inny budżet i, i nie jest to taki ciężki kawałek chleba.
Podsumowując, powiedziałbym tylko tyle właśnie, że bardzo istotne jest to, żeby jednak ograniczyć się do bycia podwykonawcą, a nie częścią zespołu konkursowego, jeżeli chce się to robić na dłuższą metę i zachować jakieś takie sensowne ilości spędzonego czasu przy nad wizualizacjami.
I zdrowie.
Tak jest.
No ja bym powiedział, że tutaj takiej zasadniczej różnicy tak naprawdę nie ma. Wydaje mi się, że ta, ta różnica mogłaby być dużo bardziej zauważalna w zleceniach bardziej komercyjnych. No, ko- konkurs to jest taki jednak specyficzny projekt, gdzie zawsze to ograniczenie czasowe jest. Zawsze jest jakaś tam ta presja czasu na, na karku przy projektowaniu, więc no, jakby z, jakby z samego tego, sam ten fakt sprawia, że no tutaj tak, tak dużej różnicy nie będzie. Większa różnica mogłaby, tak myślę, że być przy konkursach na przykład zamkniętych, gdzie to faktycznie tak może już tak, może tak bardziej z biznesowego e, punktu widzenia, wydaje mi się, że z, e, powiedzmy bardziej w zachodzie Europy na przykład konkursy zamknięte, dla, dla, gdzie po prostu inwestor czy deweloper zaprasza kilka biur, które, które przedstawiają na przykład propozycję zabudowy na, na jakąś działkę inwestora. Gdzieś tam to jest jakby trochę bardziej... Częściej zdarza się tak, że inwestor refunduje koszty wykonania wizualizacji dla poszczególnych biur. W Polsce wydaje mi się, że jeszcze jednak to nie jest tak, tak, tak częsty zabieg. No i jeszcze tutaj dodałbym też jakby tutaj z naszego doświadczenia, du, tak naprawdę duży procent projektów, które realizujemy konkursowych, to są tak zwane tendery, czyli takie konkursy ofertowe, gdzie na przykład akurat tutaj w Polsce nie spotkaliśmy się w ogóle z takimi zleceniami. Realizujemy ich dużo na przykład w Holandii, gdzie to jest, to jest tak, mi się wydaje, że to jest bardzo, bardzo mądry zabieg połączenia tak naprawdę przetargu z konkursem otwartym. I tender polega na tym, że jak miasto na przykład chce sprzedać jakąś działkę, jakąś parcelę w, mie- w mieście, to, to po, poza tym jakby, żeby sprawdzić, ile jaki deweloper może za tą parcelę zaoferować, jakby na przykład często jest tak, że na przykład oferta pieniężna, jaką jest w stanie deweloper za, zaoferować za parcelę, na przykład stanowi poło- połowę punktów przyznawanych w, w tym konkursie, a druga połowa punktów to jest już wartość architektoniczna, wartość przestrzeni i wpisanie się po prostu w miejsce. Więc wydaje mi się, że to jest coś takiego, co na pewno, czym na pewno moglibyśmy się, czego na pewno moglibyśmy się nauczyć od, od zachodniej Europy, żeby takich takich organizacji, konkursów czy przetargów było więcej, no ale to jest bardziej już temat architektoniczny niż wizualizacyjny.
Czy, po, czy polityczny nawet, nie?
No właśnie. Wydaje mi się, że w wizualizacjach konkursowych jednak To pierwsze wrażenie jest bardzo ważne, dużo ważniejsze niż w wizualizacjach komercyjnych, bo jednak może tutaj tak zgeneralizuję i jakby tutaj powiem trochę bardziej właśnie o konkursach otwartych, z którymi pewnie większość osób miało dużo większą styczność niż z konkursami zamkniętymi czy tenderami. No jednak jest, jest to taka specyfika, że tych prac konkursowych jest kilkadziesiąt, czasem zdarza się nawet, że, że ponad sto. Więc to pierwsze wrażenie i to wybicie się tak naprawdę z tłumu, no to, to jest jakaś tam podstawa.
Dodatkowo, co jest ogólnie ważne przy konkursach, żeby mieć też świadomość, kto ten konkurs ocenia i dla kogo on jest, bo tak jak już wspominaliśmy, że mamy konkursy mm, otwarte, które zazwyczaj oceniają architekci, mamy konkursy zamknięte, które na przykład organizuje inwestor, gdzie jest dużo jakby inna, zupełnie inna estetyka jest, jest adekwatna do tego, bo to są wizualizacje, które bardziej już mają wyglądać na sprzedażowe i bardziej to ma wyglądać jak, jak realny, powiedzmy, budynek, który się będzie dobrze sprzedawał, niż jak jakiś koncept. A następnie, no, albo, albo są takie konkursy jak te tendery, gdzie często jurorami są na przykład urzędnicy miejscy, którzy bardziej patrzą na to, czy e, będzie to wartościowa przestrzeń, czy to coś wniesie do tkanki miejskiej. Także oczywiście no, trzeba myśleć po prostu strategicznie na każdym kroku przy, przy konkursach i wiedzieć, do kogo się dociera, w jaki sposób. Również e, sposób prezentacji jest istotny, no bo są konkursy, które są drukowane na dużym formacie, są prezentacje multimedialne i to wszystko wpływa na odbiór, a wiadomo, że celem jest zawsze jedno, żeby ten konkurs wygrać, czyli żeby się wybić, żeby zostać zauważonym. Absolutnie nie jest to samo zło. Najważniejsze jest to, żeby ucywilizować swój proces pracy, żeby nie być zakładnikiem klienta, żeby zrobić z tego pod, pod względem workflow normalny projekt i dzięki temu będziemy pozbawieni, pozbawieni wad robienia konkursów, a zaletami będzie zawsze, nad zwykłymi takimi projektami komercyjnymi zaletami będzie zawsze to, że są to ekscytujące tematy, ciekawe, można zrobić plakatowe wizki, ciekawe prace, wybijać się dalej i, i po prostu mieć z tego czystą przyjemność i satysfakcję.
Tak, a ja bym jeszcze tylko dodał tutaj to, że jakby ta teoretycznie mogłoby się wydawać, że największa wada konkursów, czyli ten szarp, nieprzekraczalny deadline, tak naprawdę z biznesowego punktu patrzenia jest yy, świetną zaletą. Yy, no i jeżeli właśnie będziecie w stanie sobie ten proces tylko ucywilizować, to da się to wszystko zapiąć tak, żeby to biznesowo jak najbardziej działało. Chcielibyśmy tylko zaznaczyć od razu, że nie jesteśmy biurem stricte konkursowym. Konkursy stanowią gdzieś tam może połowę y, naszych zleceń. No ale na pewno nawet do realizacji wizualizacji konkursowych y, przydaje się jakiś tam background architektoniczny.
To, to, to można było powiedzieć. Akurat na przykład w tej sytuacji, jeżeli chodzi o rekrutację, no bo jest tak, że zawsze się coś tam rekrutuje i zawsze jesteśmy otwarci na, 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 na nowe portfolia i, i ciągle mamy nadwyż-, zdecydowaną nadwyżkę projektów, które, które gdzieś tam musimy odrzucać ze względu na, na braki kadrowe. To na przykład, w te, tak, tak jakbym miał mówić, jak to teraz wygląda, to gdzieś tam zwracam dużą uwagę na przykład na generalne takie wyczucie i postprodukcję, bo uważam, że teraz chyba mamy taki bardzo technicznie rozwinięty team i gdzieś tam brakuje jeszcze nam kilku osób, które dobrze ogarniają postprodukcję. Bardzo cieszę się, że to wydarzenie odbiło się w formie tutaj na miejscu, a nie online, bo jednak wydaje mi się, że wszystkim nam, że jesteśmy taką trochę rozbitą branżą i taka integracja jest jak najbardziej doceniana i wskazana i bardzo lubimy to wydarzenie. Już jesteśmy zresztą któryś raz na, na B W, więc jak najbardziej jesteśmy za i zapraszamy wszystkich, żeby jak, naj, jak, jak najwięcej osób uczestniczyło i jak najbardziej się integrować i zrzeszać.
Ja, ja chciałem przede wszystkim podziękować w ogóle za zaproszenie, no bo byliśmy tutaj kilka razy jako, jako słuchacze, teraz jesteśmy jako prelegenci, więc jest to dla nas bardzo duże wyróżnienie i, i zaszczyt. Także bardzo się z tego cieszymy. No i właśnie no, trzeba zwrócić uwagę na to, dla mnie to jest takie wydarzenie, cudownie, że ono jest w Wrocławiu, w naszym mieście, ale to jest chyba jedyne takie, takie wydarzenie ogólnopolskie, w którym się zjeżdżają ludzie właśnie z naszego, z naszej malutkiej branży, z całego kraju i jest to okazja i do tego, żeby się czegoś nauczyć, posłuchać się nawzajem, wymienić doświadczeniami, ale też do całego tego networkingu, który się dzieje tutaj właśnie w, kulu- w kuluarach, gdzie się rozmawia, poznaje nowe kontakty, również biznesowe, także jest to, jest to bardzo wartościowe. No i właśnie szczególnie, szczególnie w kontekście tego, że wielu z nas pracuje jako freelancerzy, wielu z nas pracuje właśnie, nie wiem, z domu, przed komputerem, nie ma styczności z, z, z również konkurencją, tak, czy z kolegami po, po fachu z rynku, więc myślę, że to, to po prostu na zdrowe nam wychodzi się, się przynajmniej ten raz w roku tak spotkać.